Jestem lekarzem, lekarzem anestezjologiem. Obecnie prowadzę gabinet medycyny, powiedzmy, naturalnej, to znaczy jest to gabinet, w którym staram się połączyć moją wiedzę akademicką z naturalnymi metodami terapii, głównie medycyną chińską, akupunkturą, hirudoterapią, czyli leczenie pijawkami oraz ziołolecznictwem. Praktykę mam założoną od kilku lat i cały czas jakby powiększam, próbuję poszerzyć swoje zainteresowania w kierunku właśnie leczenia naturalnymi metodami, nie odchodząc przy tym i pamiętając o medycynie akademickiej. Dlatego też pacjenci, którzy do mnie się zgłaszają, są pacjentami, którzy otrzymali już jakąś pomoc ze strony lekarzy, natomiast jest to pomoc niewystarczająca, to znaczy na przykład pacjent ma dalej utrzymujące się bóle, które nie przemijają, albo pacjenci, którzy źle tolerują leki i tak dalej, i tak dalej. Taki jest mój background. Jeżeli Państwo będziecie coś więcej chcieli na ten temat wiedzieć, chętnie się z Państwem podzielę. Natomiast poproszono mnie o przygotowanie tej prezentacji. Szczerze mówiąc, wydawało mi się, że jest to prosta sprawa. Natomiast jak zaczęłam się wgłębiać w temat jako lekarz, okazało się, że bardzo wielu rzeczy nie pamiętam. I myślę, że też moi koledzy lekarze nie obrażą się, jeżeli powiem, że to jest tak prosta sprawa, że nikt tutaj specjalnie nie stara się pochylić nad diagnostyką laboratoryjną i wczytywać w interpretację wyników badań. Rzucamy na to okiem i najczęściej jest też tak, że nie leczymy pacjenta, tylko staramy się leczyć wyniki badań. Mam nadzieję, że to, co udało mi się zgromadzić i to, co udało mi się tutaj przekazać na slajdach, będzie wystarczającą informacją dla Państwa. Jeżeli nie, to myślę, że będzie istniała też taka możliwość, że będziemy mogli być może się spotkać jeszcze raz w przyszłości.